Cześć, Agnieszka Tarasiewicz z tej strony. Dzisiaj drugi dzień mojego wyzwania z firmą Servaq. Firmą, która zajmuje się pomocą ludziom w prowadzeniu swoich e-biznesów. Nie tylko dostarcza wspaniałych narzędzi do tego biznesu, w który masz dostęp w jednym miejscu za jedną opłatą, ale także dostęp do genialnych warsztatów i nauk, tutoriali, jak to robić profesjonalnie. I właśnie dzisiaj miały się odbyć takie warsztaty, a raczej odbędą się tylko o godzinie 15, a nie o 10, tak jak do tej pory. A ja oczywiście się pomyliłam i przyjechałam dzisiaj za wcześnie. Niestety nie będę mogła zostać na tych warsztatach o godzinie 15 i Wam pokazać, jak to wygląda, ale zachęcam Was, żebyście zapoznali się z tym, co daje firma Servaq i jak to naprawdę wygląda w linku, który Wam pokażę poniżej tego filmiku. Zapraszam Was i do zobaczenia w kolejnym dniu. Hej, pa!